Ej, ale czaderskie, to jest czaderskie, MAMO! TO JEST CZADERSKIE! Mati jest super, g jest czaderskie, insta w Haha, myśleliście, że ten, że śpiewam, a ja udawałem. I wcale tam nie wydawałem żadnych dźwięków. Wy pewnie myśleliście, że mi się mikrofon popsuł. Beczunia, totalna. To była totalna Beczunia. Beczunia Beczkowska. Taka Beczunia Beczkowska, że aż sobie zagramy w najlepsze mapy dzisiaj. Dzisiaj najlepszy mapę. Pokémon Battle! Pokémon Battle, dobra, dobra. What the fuck? Ej, to jest naprawdę dobrze zrobione. Ok, ok. Go Snivy. Nie, no walczymy z Tepigiem, który ma poziom. Chociaż powiedzcie, że mam wyższy, dziewiąty. Przecież on ze mną raczej wygra. Jest ognisty. Jeżeli ma Ember, to przegrałem. What the fuck? Już to jest najlepsza mapa ever wine, wine Whip na pewno będzie słabo działał. Więc take, taklujemy go, taklujemy go. Krytyk! Krytyk wszedł. Wszedł kryt. Okej, okay, no to teraz mogę sobie wine whipem. Looks like not effective. No ale ja chcę użyć tego. No ty profesor Juniper gadasz głupoty. Dobra, wygrałem? Zajebiście to wyglądało. Bardzo ładnie, naprawdę. Matyniu Flappy Ball 2. O jejciu, to jest jakiś Flappy Ball wersja minimalistyczna, troszkę taka maluszczka No ale dobra, przejdziemy sobie. Te kolory takie zielone i, i białe Mogę się, nie wiem, niebieskie chociaż dać tu, o, żeby to tak ze sobą wiesz, jakoś ładnie wyglądało. Bo na ten moment to takie jest zlewające się odrobinkę, no ale poradzimy się, nie? Co ja się nie poradzę? Proszę, że se poradzę. Z takimi. O! Ale teraz przeleciałem. Może też być słabo widać piłkę, ale przynajmniej ładnie ustawiłeś mapę, że nic nie zasłaniał kamerką. Chociaż mogłeś dać też na dół strzałki, bo zasłaniał troszkę strzałki. Chociaż strzałki nie są istotne, bo wiadomo co klikam. No, w gruncie rzeczy bardzo ładnie. Tylko. No, te tło najgorsze, że to się tak mocno zlewa. No, ale przeszedłem, przeszedłem. Dzisiaj mapki są jakieś fajne. Hello, this isn't a serious level. It's just a meme. You have to open the Spotify app in your mobile phone. Ok zrobiłem. Click on the lens. Click on the searching bar and open the camera scanner and scan this. That's pretty funny Enjoy, no fajne, ja tylko nie mogę za bardzo tego puścić, bo zaraz będzie yy, zakaz zarabiania na filmie ze względu na fragment. Freeze blocks plus bonus, okej. Okay. O co chodzi? Noob W sensie o co chodzi? O co w tym chodzi? Że to ma mnie jakoś zatrzymać? A, Okej. Okay. Czyli to się zatrzymuje po tym czasie. Uuu. Dobra, czyli to trzeba jak najszybciej przyjechać, bo inaczej będzie Lipton. W skrócie. I najlepiej tak roztrzaskiwać górę, żeby to nie zatrzymało się w jakoś głupio. Okej. Okay. Ej, ale czaderskie! To jest czaderskie! Mamo! To jest czaderskie! Boże, moja mama tam siedzi w innym pokoju, zaraz przyjdzie się, zapytać, o co mi chodzi, na co ja drzesz mordę. Przepraszam, mamo, nie musisz przychodzić. Bonus. Okej, okay. i tutaj mamy. Co to jest? Mówiłem, że czaderskie to jest! No! <laughs> no i mamusia przyszła, mówiłem że, że będzie salmon mamusia Jak przez przejechać? Smacznego, dzięki Ale nie jem nic Co mam jeść? A taki żart bo to są warbuzy Ale o co w ogóle chodzi w tym? Czemu to jest trudne? Aha Ej te freeze bloki były super Throw the sword No ale to jest taki zwyczajny throw the sword Wait for the screen Ale te miecze są takie inne troszkę No musicie przyznać że są takie jakieś Magiczne. To są zenchantowane minecraftowe miecze, chyba. Uch! That was pretty good. Co jest? Ty, oni tam na jakiejś trampolinie chyba. Zrobię to jednym ciosem. Bo oni są na trampolinie jakieś tam. Dobra. Jednym ciosem miałem wygrać, a nie się zabić. Najgorsza rzecz w tym levelu jest to, że jest wait for the screen. To jest najgorsze, że trzeba czekać. Jak coś ci nie wyjdzie, to czekasz potem 4 lata około. Okej, okay, czy teraz się uda? Jednym ciosem? Pokażcie mi rope swinga. Dobra, rope swing. Lecimy. Niczym Tarzan. Podskakujemy do góry. Idealny wskok. Troszkę na głowę spadliśmy, ale to nie jest żaden problem. I teraz idealny zjazd na główce. Robimy salto i. Siedzimy tak, w pozycji dzieciaczka, w pozycji dzieciaczka, embrionalna pozycja najbezpieczniejsza. Puszczamy się, spadamy w dół, bo spierdoliliśmy sprawę. No i po raz kolejny tarzan tutaj nas wita w swojej dżungli, siamanko tarzan. Dzień dobry, dzień dobry. Jedziemy, to, to troszkę wygląda jak i jonderka, ale nieważne, nie, patrz, nie patrzcie na to, bo to nie jest istotne. I teraz pozycja leżącego psa śpiącego na wieki wieków. Spuszczamy się tutaj. I za momencik wyskakujemy i Hi, this is my very first uh, ever baldrow. I hope you like it Dobrze, proste, że to lubię, tylko, że ja to przyjdę za pierwszym razem, więc jak, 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 ty się zapatrujesz na to Dobra, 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 to jest banalnie proste, rzucasz tutaj To teraz się tutaj Zrzuci, idealny rzut Matyniu, pogo levels. Matyniu, mam dla ciebie 4 levele z pogo. pogo jump, skakanie nad przeszkodami w środek, i potem przechodzenie pod przeszkodami. 3 skakanie nad minami, 4 skakanie nad samochodami, aż do mety. O cholera, rudy09.pl. Postarałeś się, no ale dobrze. Moi drodzy, dzisiaj skaczemy niczym prawdziwy skakanator. Jak Adam Małosz lecimy do przodu. Nub Boże, to było profesjonalne chyba zagranie. Więc robimy taki tyk, taki tyk, taki tyk. Small Pro, ja ci zaraz pokażę Small Pro, gościu. Zobaczcie, jak polecę. RNG RNG straszne jest z shiftem. Oj, shift jest najlepszy, dupa psia. Nieprawda. Chyba, że to tak jak mówiłem ostatnio, że najpierw shift, klikasz. Potem spację. No i wtedy cię wyrzuca w powietrze. Ale no nie wiem, ja wolę CTRL. Control jest jakiś taki bardziej, wiecie, przyjazny dla środowiska. Jak ja kliknę Ctrl, to ja ufam mu. I wiem, że podskoczę wysoko, a z Shiftem to jest tak, jak mówię. Może wyjdzie, może nie. No teraz akurat wyszło, więc. Cóż, controller shift Nie mów mi, jak mam żyć, bo nie jesteś, nie jesteś moją mamą. Yy! Bój, Chuck Norris to może co najwyżej mnie tutaj podrapać pośród stopiu. Po takim zajebistym skoku. Big Noob, Jezus Maria, oni jeszcze nie wiedzą, że mają do czynienia z profesjonalnym tutaj żabkensem. Siup, a raczej ze ślimakiem, a raczej z e, robakiem. Polakiem. Tak, bo jestem Polakiem. A jak widać, też jestem robakiem, bo. Ło! To było dobre. To było dobre, Mati. To było dobre. To było dobre. Dzięki. Spoko. Nie ma sprawy. Dzięki. To miłe. Naprawdę, że tak mówisz o mnie. Dobrze. Big Pro, Big Pro, Big Pro. I teraz hacker. Czemu Chuck Norris jest na końcu? Nie powinien być Chuck Norris, tylko powinien być Mati. Bo ja jestem tutaj, jak widać, lepszy. Skoro radzę sobie, skoro przez to przechodzę, to chyba samo przez siebie się to okazuje. Co ty gadasz w ogóle? Nie wiem, daj spokój. tej właśnie się cofnąłem w rozwoju odrobinkę. Żartowałem, byczku. Żartowałem. Teraz Chuck Norris będzie trudny, ale sobie poradzimy. Wystarczy... Co trudne, co trudny, CO TRUDNY? Chuck Norris był łatwiejszy. Uwaga na miny, be careful. Thank you, że po angielsku napisałeś, bo I didn't know, bo było blisko. Przeskoczę nad wszystkimi, nie ma opcji, żebym trafił na minę. Proste, że tak. Okej, okay, na spokojnie. Teraz też nie ma żadnej opcji, jest bardzo mała szansa, że wpadnę na minę. Więc... so so Proste. Siup. I teraz techniką na robaczka. Robaczka na wędce. Podskakujemy, robimy takie... I nie wychodzi nic, bo ta technika jest do dupy. Nie wiem, czy wam kiedyś o tym mówiłem. Więc po prostu sobie przeskakujemy w ten sposób. Jesteśmy big Teraz jesteśmy zwykłym nubem. Kręgosłup połamany najprawdopodobniej. Szczerze, te nuby są łatwiejsze. Trudniejsze niż pro, bo pro był wyżej. Oooo, oh, Dame! That was smooth as fuck! Wskoczyłem za pierwszym razem. prosto do dziurki. Skacz nad samochodem. Jump on cars to meta. Jump on cars to meta, dobra. <grym> nice, nice, nice. Jump on cars on to meta. Ej, hey, you always. You, <grym> jak to było? You always pierdolisz tak. Pół polski, pół angielski? Jakoś tak, to był taki śmieszny żart. No i mamy metę. Udało się. Troszkę czas był długi, bo... 230 sekund. Siema Mati, to moja pierwsza mapka w Happy Wheels. Moim zdaniem wyszła nawet spoko. Musisz w niej ukraść drogocenną monetę. Dobra, musimy ukraść drogocenną monetę Baltazara Gąbki. Baltazarze Gąbko, Oszty ty w życiu. Coś ty odkurwił Baltazarze. Dobra, teraz się już nie dam nabrać na coś takiego, na taki prosty trik. Ja nie wiem co tutaj jest napisane. Dobra, do wentylacji spadliśmy. Zazwyczaj tak się nie robi, ale w związku z tym jestem zmuszony użyć techniki yy, starej jak świat, techniki wręcz zakazanej. Jest to technika na Timo Szczuka. Wyrzucasz Timo Szczuka. <gry> i on łapie wszystkie, wszystkie, oprócz jednej, cholera. Została ta jedna, nie mogę umrzeć. Trzymajcie kciuki. Oł oh, je, yeah. Timoszczuk w formie Zajebiście, bierę monetkę, bierz monetkę Matyniu przeszkody? Hej Mati, to moja pierwsza mapka, przepraszam za błędy, ale to nie jest łatwe tworzyć takich leveli, pozdrowienia, powodzenia PS, pozdrowisz Kamila Emi i Mateusza K, proste byczku, pozdrawiam chłopaków, dobrze, Jazda! Uff, oj tutaj była mina I jesteś haker, Prosty, że jestem haker, przyszedłem? Zahaczyłem stopą o metę i to nie zadziałało. Jest mi przykro bardziej niż powinno być. What the fuck? Nie strzelajcie, jestem tylko kadłubkiem. Dobra, wciąż żyję, a to się wystrzelało chyba ze wszystkiego. A, to była mina. Dobra, teraz sobie zaczekam, aż ta kula poleci. I teraz jazda. Dobra, jestem hakerem. Hardest spot. Spikefall od Ricka. Ricek już chyba robił coś takiego. To jest hardest spikefall. No, wydaje mi się, że to nie może być takie trudne. A jakby tak to po prostu powolutku przejechać? Luka triple replies first I show that new method. What no one uses? Ja to zrobię, byczku. Obra, widziałem tę metodę, ale wam jej nie pokażę. Spróbuję ją zrobić. Nie! Dobra, jeżeli mi się uda odepchnąć i pojechać, to jest szansa. Uuuu! Nie, proszę. Tak! <ścoughs> tak! Mateniusz Saki Quiz. Here is a rather heck quiz that I made in the span of all hour counted, And I feel ashamed for making it. I've never actually watched Mateniu, but he seems like an okay gaming channel. Other than it being an in language I don't understand. So! mami mapkę zrobioną dla mnie przez kogoś, kto mnie nie rozumie. To jest interesujące. Redmond Salt, if you watch it, I really thank you, I really appreciate that. Is Kat Chong? Uh w sensie taki grubiotki taki grubiotki ok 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 jest eee, Can Mr. Saki bite off your finger what a fucking weirdo nah dude go ahead dobra nie wiem o co chodzi ale weźmy sobie to balkony terror balkony terror kim się gra tym o co tu chodzi The fuck is this level? Czasami to niektóre level to jest dla mnie jedna wielka niewiadoma. The fuck? Dobra, na sam koniec możemy sobie zagrać Hold Space to Glitch. Trzymam spację. Chyba nie wyszło. Jeszcze raz. Od samego początku trzymam spację. Ale że... Jakieś... Działko, jakieś... to, to jest... Co, co chodzi? No, to jest jakiś chyba don't move. Mamy wyścigi serduszek, więc... To będzie idealna mapka na zakończenie, tylko to moje serduszko chyba coś nie bardzo yy, chce się ścigać, chyba że tu trzeba czekać na coś. E, chyba się po prostu zdupiło. W takim razie, jak to się zdupiło, ja też zdupiam. Trzymajcie się buziaki, yy, wysyłam wam. Nie patrzę już na was żegnam.